Możemy myśleć o tym, że są Państwo zainteresowani powrotem do przeprowadzenia ponownie wyborów samorządowych. Od razu powiem, gdzie pojawia się ten temat. On się pojawia w takich dyskusjach i ekspertów, i publicystów, że skoro o mały włos P S L nie znalazłby się jednak w parlamencie polskim, to jak to się stało, że ten, którego sondaże właściwie plasowały na czwartej, piątej pozycji, wybił się niemalże na lidera wyborów samorządowych, prawda? I w, w mieście przemysłowym w Gdyni tysiąc dwieście procent zyskał głosów. No jednak partia, partia ludowa, tak?
No ja powiem tak.
Więc
Ja powiem więcej. No mieliśmy w wyborach samorządowych przypadki, gdzie w niektórych komisjach ilość głosów nieważnych sięgała siedemdziesięciu procent.
właśnie.
No więc trudno przypuszczać, że siedemdziesiąt procent mieszkańców tego rejonu to są ludzie, którzy nie wiedzą, jak oddać głos, jak uczestniczyć prawidłowo w, w procedurze wyborczej. To rodzi wątpliwości i wiele już na ten temat rozmawialiśmy. Wiele było takich bardzo konkretnych spostrzeżeń co do wyborów samorządowych, które jednoznacznie sugerowały, że w wielu miejscach zostały po prostu sfałszowane.
Czy uważa Pani, że można przewidywać taką potrzebę, konieczność, nie wiem, taką, czy może taka być decyzja polityczna? No, Leszek Miller, tak, no, wielki przegrany, ale jednak on mówi, on ma swoje cele, tak, on chce wzmocnić swoją pozycję, gdyby miał y, takie małe zwycięstwo choćby w wyborach samorządowych wcześniejszych. Ale czy państwa to w ogóle może interesować?
Ja powiem szczerze, jestem i czuję się w dużej mierze samorządowcem, ponieważ tak właśnie w samorządzie terytorialnym zaczęła się moja już taka działalność w jakimś sensie polityczna, ale już taka głęboka społeczna.
Bo to wydatki znowu... Mhm.
I jako właśnie samorządowca, samorządowiec, bo samorządowcem, jeśli się już kiedyś stało, to się na ogół jest. Nawet jeśli zmienia się miejsca, nawet jeśli to jest parlament, to jednak ten samorząd jest mi bliski.
Właśnie, mówią tak, że to... <laughs>
Nie byłabym zwolennikiem przyspieszonych wyborów samorządowych, bo to jednak destabilizuje sytuację. Najbliższy okres pokaże. My musimy w tej chwili przede wszystkim skupić się na realizacji spraw, do których, dzięki którym tak naprawdę zostaliśmy wybrani. I to jest priorytet, to jest najważniejsza sprawa. Jak podejdziemy do kwestii ewentualnych, przyspieszonych, sugerowanych wyborów samorządowych, ja nie wiem, ale ja nie byłabym zwolennikiem takiego rozwiązania. Na pewno toczy się w tej sprawie dyskusja, ale to jest za wcześnie. Naprawdę zajmijmy się w pierwszej kolejności tymi sprawami najważniejszymi dla Polaków.